Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez Koran, bardzo wygodne więzienie i krwiożerczą norkę. Zapraszam. Norwescy politycy sprzeciwiają się zakazowi palenia Koranu. Zarówno obecnie rządzący, jak i opozycja mają bardzo podobne zdanie w tym temacie. Palenie Koranu jest czynem nagannym i w żaden sposób nie można go popierać, jednak prawny zakaz tego typu czynności nie wchodzi w grę i zmiana prawa nie będzie możliwa. To zupełnie odwrotnie niż inne kraje skandynawskie, takie jak Dania czy Szwecja, które bardzo poważnie rozpatrują zakaz, prawny zakaz palenia tego dzieła. W świeżo wyremontowanym za trzysta siedemdziesiąt jeden i pół miliona koron więzieniu w Ila już niebawem pojawią się nowi, chociaż w zasadzie to starzy, bo przeniesieni z innych zakładów karnych więźniowie. Więźniowie z innych zakładów o zaostrzonym rygorze nie mogą tam odbywać swoich wyroków, ponieważ mają problemy psychiczne i tam, siedząc w celach po dwadzieścia trzy godziny, byli w coraz to gorszym stanie. A tu, w nowo wyremontowanym więzieniu w Ila, przez pięć dni w tygodniu jest opieka zarówno psychologiczna, jak i psychiatryczna, a więzienie wygląda całkiem, całkiem elegancko. Niektórzy z osadzonych być może będą tutaj spędzali całe swoje pozostałe życie. A jak tobie podoba się nowo wyremontowane za trzysta siedemdziesiąt jeden i pół miliona koron więzienie w Ila? Norweski Instytut Meteorologiczny wydał pomarańczowe ostrzeżenie o możliwości zapalenia się lasów w północnej części Norwegii. Trzeci stopień oznacza, że las może zacząć się bardzo szybko palić, a pożar tak będzie się rozprzestrzeniał, że będzie bardzo trudny w oga-, w ugaszeniu. Ostrzeżenie obowiązuje do czwartku, także trzeba uważać, a przy okazji być może rzucić palenie. Dziś od godziny dwudziestej trzydzieści trzy na norweskim niebie będzie można zobaczyć superksiężyc, czyli w pakiecie podstawowym dostajemy gratis, bo księżyc będzie aż o czternaście procent większy i aż o trzydzieści procent jaśniejszy. Taka sytuacja zdarza się do trzech razy w ciągu roku, także sugeruję wieczorny spacerek. Sympatyczny Norweg Oge Frisak jest posiadaczem chyty na norweskim wybrzeżu. Chytę ma od lat czterdziestu i od czterdziestu lat tam jeździ i jakoś tam się z norkami, które grasują w okolicy, dogaduje. Czasem coś norki zjedzą, a czasem zostawią po sobie brązowy ładunek. Do tego roku, ponieważ po tym jak Oge Frisak przyjechał do swojej sympatycznej chyty, okazało się, że norki narobiły strat za około sto tysięcy koron. Krótko mówiąc, zjadły, przeżarły całą łazienkę i całą instalację w łazience i właśnie z tego względu straty były tak duże. Warto dodać, że obecna plaga norek pochodzi od norek, które uciekły z hodowli, które przeznaczone były na skóry. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!